Dzień dobry moi ukochani, najwspanialsi, ulubieni widzowie.
Dzień dobry.
Nie, Boże, proszę, nie!
Pewnie niektórzy z was zastanawiają się, czy was czasem aby oczy nie mylą. Otóż nie mylą, nie mylą, bo ten odcinek Dopału Kulturalnego jest specjalnie dla was, a nie tylko, tak jak w przypadku kurwtury normalnej, tylko dla wspierających. Dokładnie tak, jak doskonale wiecie, od blisko 3 lat Kvrwtura jest dla wspierających. Czasami wrzucam właśnie jakieś takie odcinki bonusowe, tak jak właśnie wam teraz tutaj w wakacje wrzucam, ale od 3 lat jest Kvrwtura dla wspierających i za równowartość paczki fajek możecie dostać ten zastrzyk kulturalny, a lepiej dostać zastrzyk niż palić papierosy. Znaczy nie wiem, <laughs> zależy jaki.
No i tu jeszcze troszeczkę pawuloniku, tak z 3 mg.
W każdym razie nie palcie, wydajcie te 15 zł, czy ile tam teraz fajki kosztują, na Kvrwturę i macie ją raz na miesiąc, kiedy wychodzi duży odcinek z dupy, to zaraz potem pojawia się Kvrwtura dla wspierających, a jest naprawdę ciekawa. I ta Kvrwtura będzie niesamowicie alternatywna, bo będzie o punk rocku. Palenie jest niezdrowe, palić nie warto, warto się ukulturalnić tymi rzeczami, za które mi nikt nie płaci, a ja polecam. No chyba że mi ktoś zapłaciłby, to też bym polecał, jeżeli bym rzeczywiście uznał, że to są rzeczy warte mojego i waszego czasu. Były już odcinki letnie i wakacyjne, ale ten temat wraca jak bumerang, bo co roku są wakacje i lato. Chociaż to się kiedyś może zmienić, słuchajcie, <laughs> globalne ocieplenie, wiecie o co chodzi.
Jedyne co potrafisz rzucić, uf jak gorąco, uf jak gorąco, uf jak gorąco.
Teraz coś dla wszystkich wczasowiczów, czyli różne rodzaje spędzania wolnego czasu. I jednym z nich jest zdecydowanie oglądanie tej kurwtury.
Here I come. Oh, here I come.
A i proszę, nie piszcie w komentarzach, że green screen, bo green screen jest związany z kurwturą od 4 lat, bo tak łatwiej pokazywać rzeczy, które się dzieją na ekranie i doskonale o tym wiecie. I to nie jest nic nowego, słuchajcie. Dobra, tytułem wstępu jeszcze dla wszystkich nieobeznanych z formatem przedstawię wam jeden film, jeden serial, jedną grę, jeden komiks albo książkę i jedną muzykę, w sensie jeden album, albo też wykonawcę, których wam polecam na dzisiaj i którzy są związani z tematem. A zaczynamy od film Mordercze Lato.
Time of endless possibilities
You wanna be my dog?
A naughty girl.
and serial hysteria.
Wbrew temu, co sobie myślisz, to nie jest żaden slasher, a tym bardziej horror z nastolatkami, które urwały się spod kurateli rodziców i robią różne rzeczy, wiecie o co chodzi? Ruchanie.
Ruchanie.
Chociaż to tutaj też w dużej mierze występuje. Ale na pewno nie jest to W lesie dziś nie zaśnie nikt i cycki Wiktorii Gąsiewskiej.
Dlaczego?
A zupełnie inna para zakrwawionego obuwia. To przede wszystkim film Spike'a Lee, więc na dzień dobry wiemy, że będzie społecznie.
I gębę. To moja siostra, gnoju.
Niemniej jest odrobinę inaczej niż w jego poprzednich czy też późniejszych filmach. Gdyż nie skupia się on w całości na Czarnej Braci, co na wydarzeniach, które miały miejsce w Nowym Jorku w 1977 roku. Upał, jedno z najcieplejszych lat w stuleciu, Nowy Jork, beton i Son of Sam. Son of Sam, czyli syn Sama, czy też 44-kalibrowy morderca.
Jestem potworem. Belzebubem. Pyzatym monstrum.
Kocham polować.
Innymi słowy, chory pojeb. Jakich w Stanach Zjednoczonych w pewnym momencie było na pęczki. Zresztą film po angielsku nazywa się Summer of Sam i to jest jego lato. Lato pełne terroru, strachu i podejrzeń, ukoronowane w dodatku morderczym upałem. Sam jest jednak tylko tłem w tej opowieści. Głównym motorem i osią jest historia czwórki znajomych. Winiego, którego gra John Leguizamo, jego żony Dionny, czyli Mii Sorvino, Richiego granego przez Adriana Brody'ego i Ruby, czyli Jennifer Esposito. Każdy z nich ma swoje problemy. Vinny jest zagorzałym katolikiem, ale lubi sobie pozdradzać żonę. Ostatecznie namawia ją na udział w swingers party. Richie nie może się odnaleźć w rzeczywistości i zmienia swój wizerunek, zostając punkiem. Swoją drogą najnowsza Kvrwtura dla wspierających, która właśnie jest w tej chwili i można ją wejść, jeżeli wspierasz kanał, wchodzisz na społeczność i ona jest właśnie o punk rocku. Każdy z nich ma swój świat, swoją osobowość, a to lato te wydarzenia powodują, że wychodzą z nich najgorsze instynkty. To opowieść o zmianie obyczajów i postrzegania świata, kiedy coś nam ten świat zakłóca i wkrada się niepokój. To piękne aktorstwo i zajebista muzyka z lat 70. To też jak zawsze u Spike'a Lee wyraziste, może odrobinę przerysowane, ale nadal prawdziwie urbanistyczne obrazki. Bonusowa wiedza! Zamiast Brody'ego i Leguizamo miał być DiCaprio i Del Toro. Byłoby wow, co? Prawie tak jak komiks! Obiecanki Agnieszka Świętek. Obiecanki to mało znany komiks, wręcz niszowy, polski. To też nie jest gigantyczna odyseja i opowieść na długie wieczory, która przeniesie cię w czas beztroskiego dzieciństwa. Bo po pierwsze to krótka historia, więc przeniesie cię intensywnie, ale krótko. A po drugie, jeżeli to jest świat twojego dzieciństwa, to jest mi gdzieś po prostu po ludzku bardzo przykro. Nie jakoś kurwa przykro, przykro, bo to w końcu nie są tragedie życiowe takie jak, nie wiem, śmierć czy pedofilia, ale jednak przykro, bo to klasyczna opowieść o ojcu, którego nie ma. Nie ma go z różnych powodów. Mamy więc tutaj rodzinę Shopów, bo wszystkie postaci są zanimilizowane, tak jak, nie wiem, w Blacksad albo w Maus Arta Spiegelmana, albo w Night in the Woods. Rodzinę niepełną, składającą się z dwóch dziewczyn, starszej i młodszej, oraz ich mamy. Mamy walczącej mocno z depresją, co powoduje, że starsza dziewczynka musi się opiekować tą młodszą. Mamy tu zatem historię smutku i żalu skierowanego oczywiście w stronę nieobecnego ojca. Żalu tak mocnego, że na każde wspomnienie o nim bohaterka wybucha gniewem i rzuca statementem, że nie chce go widzieć na oczy. Żal ten jednak gdzieś tam wewnętrznie mija, kiedy naprawdę ma go zobaczyć, bo tak już jest, nawet jeżeli ojcowie traktują was, jakbyście kurwa nie istnieli, to i tak ich gdzieś tam kochacie i kurwa im wszystko wybaczacie, czasami niesłusznie. To trochę taki case jak w Zapaśniku.
You're my girl. You're my little girl.
Do końca życia dajesz temu staremu drugą szansę, a on do końca życia będzie się o nią wypierdalał. Oczywiście nie każdy, ale mówię o takich ojcach, co odchodzą i nie zajmują się dziećmi. Głównie obiecuję cię zabrać na wycieczkę na wczasy z nim. I to bardzo smutna historia, mimo że krótka. Widzimy w niej oczywiście jedynie jednostronność i ogromne pragnienie mimo fuck-upów i rozstania rodziców do tego, żeby byli dalej razem i było normalnie. Bonusisko! Każda rzecz w tym czarno-białym komiksie namalowana na żółto symbolizuje właśnie ojca. Za to neonowo mamy namalowanych muzyka! Bogdano Banani Deluxe.
Jest tylko droga, Hostel, szybciej, głośniej.
Ech, ci to zabiorą cię na wycieczkę po Miami Beach jak źli. Odkryłem ten zespół podczas realizowania któregoś z ITP itd. Pomyślałem sobie wtedy, o wy nieszablonowe skurwysyny. Bo właśnie tak było, nostalgia aż po siura, klimat lat 90. i 80. w jednym.
Ambicje nadal głodne, także wchodzą nam pod kołdrę.
Zarówno pod kątem muzycznym, jak i w warstwie tekstowej. A teledyskowo kręcony podrzędnym VHS-em. A przy tym genialne jak chociażby Złoto.
Znaję noc po kolorze szkła, w barach, których złoto jest jedyną z barw.
Klip jak z wesela twojego wujka, które czasem ciotka puszcza, jak przychodzi się na obiad, ale już mniej, bo wujek ją zostawił dla młodszej dupy. Bogdano Banani Deluxe to zespół trzech gości z Wrocławia, którzy oczywiście wszystko, co zrobili, zrobili dla jaj. To dokładnie taki sam przypadek jak w przypadku Zeal and Ardor,
Morning might never come round, these parts are never gonna come up.
który zapytał ludzi na jakimś czanie czy też Reddicie, jakie dwa gatunki do siebie nie pasują, i tak powstał zespół. Tutaj było odrobinę inaczej. Bogdano i Michelo to kumple od kurwa lat i kiedy razem dżemowali dla żartów, szukali kogoś, kto zrobi muzę w stylu lat 80. i 90.
Znikanie kryje pasję, tylko pomyśl o ilości fotek nagich lasek.
W ten sposób znaleźli Pabla, który okazało się, że mieszka kilkaset metrów od nich. Cała magia.
Ja nie chcę tak żyć.
Magia, która przelała się na syntezatory, białe marynarki, golfy, łańcuchy i neony.
Nieco energiczny typ i nie potrzebuję piguł, żeby latać jak zły, o.
Klimat tych produkcji aż kapie od zajebistości, ale oprócz tego mamy warstwę tekstową, która przypomina mi Problem i Oscara, gdyby nawijał w latach 80.
Jadę i wystarczy kiwnąć i kręcą mi disco.
Jest w tej nawijce moc, są emocje i naprawdę uważam, że to jeden z fajniejszych projektów. Tym bardziej ucieszyłem się, gdy chłopaki zaprosili mnie do wspólnego numeru.
Bezbronny, kasyna, neony, grzesznikiem stworzony.
Bo to, jak doskonale wiecie, absolutnie mój klimat, powrót do Vice City.
Welcome to Miami Beach.
A wszystko zawiera się w numerze Ocean Drive.
Raiden, Raiden, ściągaj rajty, twoja niunia pewnie woli to od Mabyn.
Mam nadzieję, że wam siadło. Bonus! Bogdano tak naprawdę nie ma na imię Bogdano i jest związany z cukiernictwem. Tak jak serial Anthony Bourdain, Miejsca nieznane.
But the journey leaves its mark. You take something with you, and you leave something good behind.
Odkryłem Bourdaina stosunkowo bardzo późno. Znaczy, oczywiście wiedziałem, kim jest w świecie Gordona Ramsaya, Jamie Olivera, czy też Nigeli Lawson był też tym kimś. Wiedziałem, że istnieje ten l'enfant terrible kuchni światowej, czyli Anthony Bourdain.
My syphilis clearing up.
To trochę jakbyśmy wzięli Magdę Gessler i Roberta Makłowicza i zmiksowali. Masz pojebaństwo Gessler i charyzmę oraz sympatię Makłowicza w jednym. Ej, kurwa, czy można lepiej wygrać?
If I were single and I wasn't a dad, I would totally be into this place.
Szczerze mówiąc, to nieistotne, który program Bourdaina oglądasz. Czy są to wspomniane przeze mnie Miejsca Nieznane, czy też No Reservation.
Anthony zabiera cię w podróż bez trzymanki. Każdy odcinek w miejscach nieznanych to wycieczka po innym kraju i przelecenie go wzdłuż i wszerz. Zarówno pod kątem kulinarnym, jak i społeczno-historycznym. To wyprawy wzdłuż rzeki Kongo, jak w Jądrze Ciemności Josepha Conrada. To Maroko śladami Williama Burroughsa. To Kanada pełna kanadyjskich świrów kulinarnych.
Tastes like chicken.
Czasami więc Bourdain odbija się od restauracji do restauracji.
Sing of the very old and traditional with the very new.
Czasami goszczą go miejscowi, gotując dla niego.
Los Señores del Narco lives under guard in a secret location. The threat, very, very real.
A czasem on sam musi gotować na statku płynącym przez Kongo i podrzynać gardła kurczakom jeszcze żywym. Każdy odcinek to inna historia poprowadzona zajebiście ciekawie, kierująca nas do zupełnie innego regionu świata i pokazująca nam kraje ze strony, jakiej się nie spodziewaliśmy.
This is India's breadbasket. It's impressive and beautiful.
I klasycznie oglądasz to i chcesz wpierdalać.
Yeah.
A przy tym wszystkim ujmuje cię i przykuwa do ekranu siła i charyzma Bourdaina. Bonusowa wiedza! Podoba ci się Anthony? Podoba? No to już się nim nie nacieszysz. 3 lata temu popełnił samobójstwo. Mówi się gdzieś tam, że nie on sam je popełnił. Ale to wiadomo, teorie spiskowe. Ech, przydałoby się medium, żeby dowiedzieć się wszystkiego. A właśnie. Gra The Medium.
I saw things that would break a grown man.
Uwaga, to jest tytuł tej gry, a nie ocena. Bo gra studia Bloober Team, w dodatku dodam, że polskiego studia Bloober Team, to naprawdę solidna i dobra produkcja. Jeżeli lubujecie się w skandynawskich kryminalnych serialach, to tutaj znajdziecie się jak ryba w wodzie. Jest tutaj ten klimat jak w mordę z pistoletu czy z czego innego strzelił.
The gunshot.
Mimo że wszystko dzieje się pod koniec lat 90. w Polsce, w Krakowie i pod Krakowem. Gra zabiera nas na wycieczkę do ośrodka wczasowego, do którego za komuny jeździło się z rodzicami, bo jeździły tam wszystkie dzieci robotników i pracowników związanych z partią i nie tylko. Ja niestety jeździć nie mogłem. Zresztą też nie do końca moje czasy. I wszystko fajnie, tylko ośrodek jest opuszczony, rozjebany i bardziej przypomina Silent Hill niż miejsce, gdzie chcesz sobie pojechać na wczasy i się zrelaksować.
Not unlike a nightmare.
Główną bohaterką tej gry jest Marianne, która jest medium. I potrafi komunikować się ze zmarłymi, wchodząc w ich światy rodem z wyobraźni i obrazów Zdzisława Beksińskiego. Przy tym pomagając im pogodzić się ze śmiercią.
It's okay, Richard.
Często ma do czynienia z okropnymi demonami, które chcą jej zrobić najgorszą krzywdę, a czasem po prostu musi odnaleźć w zagubionym chłopcu to, co zagubił i pomóc mu odejść w spokoju. Przy tym ma cały czas wizję siebie albo innej, odrobinę innej dziewczyny, która umiera na pomoście nad jeziorem w lesie. Zagłębiając się w historię swoją i swojej rodziny, odkrywa coraz więcej. Gra oczywiście inspirowana jest Silent Hillem i to widać na każdym kroku, bo jest inspirowana w ten najlepszy możliwy sposób.
Oh God, no!
Jest naprawdę w chuj klimatycznie, czasem ciężko i przede wszystkim mrocznie.
Sister, Set me free! No!
A muzyka robi tutaj niesamowitą robotę. No i właśnie, bonusisko! Muzykę skomponował Arkadiusz Rajkowski i Akiro Yamaoka. Tak, dokładnie ten sam, który jest odpowiedzialny za muzykę w Silent Hill. I to wszystko w dzisiejszej kurwturze, moi drodzy. Przypominam, jeżeli chcecie zobaczyć kolejną kurwturę, w sensie w tym samym momencie wypuściłem kurwturę, ale na kanale dla wspierających, to wystarczy, że wesprzecie ten kanał, wejdziecie sobie na społeczność i tam ona będzie oraz pozostałych 20 parę innych kurwtur, więc na pewno warto, bo za cenę tych fajek raz na miesiąc macie wszystkie inne kurwtury. Dzięki wielkie, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że wakacje będą przemijały wam pomyślnie, opalicie się, ale nie dostaniecie raka skóry, czego wam życzę. Znaczy życzę wam nie dostania tego raka. I życzę wam wszystkiego najlepszego. Widzimy się niedługo. Trzymajcie się. Na razie. Elo!
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.